Witam. Dzisiaj chciałbym pokazać Państwu sztuczkę o nazwie 21 kart. Sztuczka jest bardzo prosta, jak sama nazwa mówi, będzie nam tego potrzebne 21 kart. Ja już je przygotowałem przed występem. Więc tak, najpierw tasujemy karty i rozkładamy je do trzech kupek. Potem prosimy widza, że wybrał sobie jedną kartę, lecz nie pokazywał jej ani nie dotykał. Powiedział po prostu, który rząd. Pierwszy, drugi czy trzeci. Powiedzmy, że w pierwszym rzędzie na przykład as pik. Oczywiście widz nam nie ma tego mówić, że to jest as pik. Składamy drugi rząd i kładziemy go na spód. I trzeci i kładziemy go pod spód. Potem znowu rozkładamy karty w ten sam sposób. Po rozłożeniu pytamy widza, w którym teraz jest rzędzie karta. Widz odpowiada, że ciągle w pierwszym. No to składamy pierwszy rząd, drugi rząd i trzeci rząd. I rozkładamy karty już zakryte. Pytamy widza, teraz jak myślisz, gdzie może być twoja karta? Jeżeli nie wie, to chwilę się zastanawiamy i wyjmujemy zawsze czwartą kartę z drugiego rzędu. Sztuczka działa stuprocentowo, zawsze. Pozdrawiam i dziękuję za oglądanie mojego filmiku.